Witam z tej strony A C P T V, to kolejny odcinek Farming Simulator dziewiętnaście od zera do bankiera. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania widzowie i zapraszam jeszcze raz do oglądania. Widzowie, widzę, że wam się ta seria podoba. Dziękuję za dziesięć łapek pod ostatnim odcinkiem z tej serii. Widzę, że wam się podoba, widzowie. Dziękuję za dziesięć łapek w górę, dziękuję za dwa komentarze. No i widzowie, jestem dalej z tą serią, bo widzę, że wam się to podoba. Wam się podoba ta seria na moim kanale. dziesięć łapek w górę to już ładny wynik z tej serii. Najwięcej je mogłem być. Dziękuję wam, kochani widzowie, za to. No i dalej jestem z tą serią, widzowie. Na pewno się zastanawiacie, kiedy skończę tę serię. Nie wiem jeszcze, ale jeszcze parę odcinków, widzowie, będzie z tej serii. Nie ma, nie martw się, że szybko nie skończy się ta seria. W dzisiejszym odcinku musimy, widzowie, nawóz dać na nasze pole, a na drugim polu musimy zaorać. Tylko ja muszę, nie wiem, albo sprzęt wykupię, albo wypożyczę. Nie wiem, kiedy się skończy ta seria, widzowie, nie wiem. Może jak milion zarobię, a ciężko będzie zarobić, jak ja wszystko kupuję albo wypożyczam. Co ja tu muszę... Mm, wypożyczyć muszę, widzowie, coś, albo kupić, ochrona roślin, to nie. Technologia nawo-, nawozu. trzydzieści dziewięć tysięcy kosztuje. Hmm, może bym kupił. Żeby tak co chwilę wypożyczać. Dobra, widzowie, mamy pięćdziesiąt trzy tysiące. No może kupimy, zobaczymy. Będę mógł powiększyć, a to koła są. O kurde. Widzowie, patrzę, wąskie kupony. Standardowe. Wąskie to jest to Boże. Dobra, i będziemy takim standard nie będzie. Jednostki. Musimy się zwiększyć jeden metrów ma. osiemnaście, nie, osiemnastometrowe to nie. Nie. Dobra. Może damy. Nie wiem, widzowie, co dodać. Do osiemnastu metrów? Nie, tam szkoda pieniędzy. Nie będzie standardowe. Muszę, musiał to sobie standard nie będzie. Sobie kupimy, nie będziemy wypożyczać. Na pewno jeśli nam się przyda sobie. dwanaście metrów to tam kupujemy.
Dobra. Kupiłem się widzowie. Musiałem kupić, bo tak co chwilę wypożyczać, to tam też. No tu jeszcze mam te kurde. Hmm. Kto chwastów, dobra. Się przyjacie. Mo no nie można przyjść. Dobra, widzowie, jestem.
O.
Widzowie. Chyba jestem. Jestem. Jestem, jestem widzowie, jestem widzowie, jestem.
My.
Musimy to te pory jedne musimy zauorać, a drugie musimy nawóz dać. Większa, żeby większe plony były. Tutaj trochę nawozu mam. O kurde, żeby w nawóz buchnął. Dobra, dawaj, ładuj się. Musimy nawóz dać sobie. Mm. Sobie nawóz dajemy. Żeby większe plony były. Większe plony. Dobra. Nawóz dajemy sobie widzowie i jestem. Nawóz na pole dasz. Tu numer dwudziestka. Mhm. Musimy jakieś większe pole mam chęć obok kupić, żebym sobie złączył to. Ale widzowie, musimy trochę zaczekać to. Widzowie, muszę zrobić rzut obrazu, żeby mieć na miniaturkę. Mhm. I czyk. Musimy nawóz. Musimy teraz rzut ekranu, żeby na miniaturkę było. Dobra, mamy. No i teraz sobie nawóz dajemy widzowie. No nie tu się pole. Widzowie, jak kupię te pole, co obok jest, to ja to pole złączę z tym miejscem, połączę to razem. A ja muszę nawet kupić, żeby jest takie pole. Dobra, widzowie. Nawet to trzeba kupić sobie to. A jeśli kredyt spłacić trzeba, o panie. Nie wiem, co z tych plonów to ja wyżyję na ten kredyt. Mhm. Musimy widzowie dać, kurde, nawóz, bo żeby większe plony były. Tym więcej, tym lepiej będzie. Wyłącz mi się, bo zaraz nawóz cały pójdzie. Na jedno pole to powinno starczyć tego nawozu widzowie. Mm.
Musimy krowy, może by się kupiło. Z mleka by się sprzedawało. Ale zobaczymy ja to na kolejnych odcinkach. Widzowie, dziękuję, dziękuję za takie podejście do tej, do tej serii. No i dziękuję, że wam się podoba ta seria. dziesięć łapek w górę, dwa komentarze, dwa komentarze. Pozdrawiam dwie osoby, które skomentowali ostatni odcinek. Serdeczne. Pozdrawiam was. Jednemu się parę spokój napisał, spoko content. No dziękuję bardzo. So, ja postaram się, by trochę więcej odcinków z tej serii było, bo tam no różnie, różnie te serie wstawiam. A i widzę, że wam podoba się ta seria. No i widzę, że wam się podoba seria Minecraft Przetrwane. Postaram się, by było więcej odcinków z tej serii. Tam będę się starał, widzowie, żeby więcej było odcinków z tej serii, a nie każdą inną grę. Postaram się, widzowie, żeby więcej odcinków było. Bo z dwie serie już zakończyliśmy z Minecrafta. Nie, jedną serię z Minecrafta skończyliśmy. I jedną serię skończy... Nie! Tak, jedno, dobrze, dobrze mówię. Jedną zakończyłem serię z Minecrafta. No i jedną z Farminga dwadzieścia dwa zakończyliśmy serię. Mm, mm, mm. A jedna seria to z Minecrafta to było dwa miasta. Tam trzydzieści odcinków. I sobie zapraszam was na ostatni odcinek, trzydziesty, z tej serii Minecraft dwa miasta. No i zapraszam na ostatni odcinek, ostatni odcinek z serii Farming Simulator dwadzieścia dwa Leśnictwo. Tam dwanaście odcinków jest. A w Farming, a w, w Minecraft dwa miasta trzydzieści odcinków i sobie jest. Zapraszam was na ostatnie odcinki z tych serii. Mhm. Hmm, musimy tak zrobić. Widzowie, musimy tak zrobić. No, widzowie, piszcie mi w komentarzu, czy chcecie dłuższe odcinki z tej serii, godzinne. Jak chcecie, to dajcie mi znać w komentarzu i łapkami w górę. Piszcie mi w komentarzu, czy chcecie dłuższe odcinki z tej serii, tak po godzinie. To spróbuję więcej nagrywać tej. Czekaj się, ja tu nawet na to miejsca nie mam. O kurde, kurde mole. Dobra, bo musimy sobie tutaj. Bo już nawóz daliśmy, widzowie. Nawóz daliśmy. Mhm. Tutaj się postawimy, o. Tam nie ma miejsca.
Dobra, tu się postawimy. Sprawdźcie, co wszystko się nawie, nawoziło. Widzowie. No i piszcie mi w komentarzach, czy chcecie dłuższe odcinki, tak po godzinę, po pół godziny. Jak chcecie po godzinie odcinków, to postaram się taki długi odcinek godzinny nagrać. Jak chcecie, widzowie, żeby wam się nie znużyło. Dobra, mamy cały nawóz. Chwastów na razie mam zero procent. No i czekamy, aż nam rzepak podrośnie. Zobaczymy, jak u sąsiada kukurydza, ta, słonecznik. No dobra. Widzowie, jak kupimy te pole obok naszego pola, to by złączymy sobie z tym polem. Tutaj złączymy ten kawałek. Tutaj się złączymy kawałek. I sobie złączymy się ten kawałek z tym polem. Z tym polem się złączymy, widzowie, tutaj, o. Nie będzie tu aż tutaj dotąd pola, tylko takie długie złączenie, tylko też przecież dotąd się złączymy, o. Jak będziemy mieli te pole oczywiście, bo jak nie mamy tego pola, to nic nie robi, nie. Później musimy bliżej podjechać. No jeszcze tutaj się kawałek złączymy, to, to, to równy z tym kawałkiem się złączymy, żeby to równo z tym było. Połączymy się, tylko musimy te pole mieć. Zobaczcie, ile kosztuje. Widzowie, musimy zobaczyć, ile kosztuje nam te pole. Ile to będzie? sto siedemdziesiąt cztery sto siedemdziesiąt cztery sześćset czterdzieści osiem tysięcy euro. O kurde. Kiedy ja to zarobię? Widzowie. Kiedy ja to zarobię? Ale może jak będziemy tym więcej będziemy pomagali, tym więcej taniej będziemy mogli kupić te pole. Robię, widzowie. Hmm. Nie wiem, żeby tego nawozu mi starczyło. Sąsiad nie potrzebuje jakiejś pomocy. Mhm. Kurczę, musimy kredyt spłacić, bo pięćset tysięcy mamy. Opryska to ja. Pole numer pięć. A to poza odcinkiem, widzowie. Poza odcinkiem opryskam te pole. Mhm. Spiul, spiul, no nie, spróbuj nawoziele. No, widzowie. Co wam tu powiem. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania, widzowie. No i piszcie mi w komentarzach, czy chcecie dłuższe odcinki po godzinie, czy krócej. A tamte pole zaoram poza nagrywką, widzowie. Poza nagrywką w następnym odcinku sobie zasejemy coś tam. No i życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. No i się już widzimy niebawem, czyli jutro, do zobaczenia, do jutra. Na razie, kochani widzowie. Widzimy się jutro, nie wiem w jakim odcinku, ale się widzimy. Do zobaczenia.